Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku z serii Hardcore Stacha. Dzisiaj zajmiemy się, myślę, budową jakiegoś domku i przede wszystkim przeniesiemy się z tej wioski, bo tu nic nie ma. Jak pewnie wiecie, było wiele problemów, ale w końcu udało się nagrać drugi odcinek. O co chodzi, to wam powiem już po wstępie. Tak więc zapraszam do oglądania. Jak pewnie wielu z was wie, bo pisałem to gdzieś na poście, straciłem ten świat. Tak, tu jest drugi w sumie, tak jakby drugi świat, bo to jest skopiowany, to znaczy seed jest po prostu taki sam. Więc ten świat będzie wyglądał tak samo. I postarałem się tutaj dotrzeć do mniej więcej tego samego poziomu, na którym skończyliśmy poprzedni odcinek. Co prawda tam było chyba 5 diamentów, tu jest 6, no ale dobra. Miałem to wszystko nagrać, jak to zdobywałem, ale zapomniałem. To znaczy mam kilka klipów, co zacząłem to nagrywać, ale coś nie wyszło, bo obraz zniknął, tylko dźwięk jest. No więc taki problem był, ale mam nadzieję, że tutaj nikt sobie nie pomyśli, że ja jestem jakimś oszustem albo coś. Więc dobra, tu trzeba odłożyć jakieś zbędne rzeczy i wybieramy się stąd w końcu. Myślę, że popłyniemy sobie gdzieś tam dalej na tym oceanie. I mi się wydaje, że mam 20 chunków ustawiony znowu render distance. Niestety. Więc zaraz sobie zobaczymy. To znaczy lagów tutaj nie widzę, ale wy możecie coś widzieć. Chociaż dobra, 20 na razie zostawimy. W sumie i tak nie laguje na razie. Ile mamy tutaj FPS-ów? 79. Mam ustawione ograniczenie do 80, więc jest bardzo dobrze. A w ogóle, bo wy nie wiecie, co z moim skinem jest nie tak, bo próbowałem, to znaczy zacząłem sobie robić mojego skina, przerabiać tak, żebym miał na Javie takiego samego, ale patrzcie, patrzcie, jak on na razie wygląda. Czekajcie, muszę to wyrzucić. Widzicie? Na razie ma tylko niektóre elementy zrobione, a reszta to czarne piksele, bo tam nic nie zrobiłem. No ale dobra, muszę tutaj szybko pozbierać tą zbroję, gdzie ją wyrzuciłem. W sumie ja myślę, że najlepiej by było poszukać jakiejś dżungli. No tak mi się wydaje. Tam na razie się możemy osiedlić i będzie spoczko. Chociaż pustynia też by była fajna. I bym mógł sobie od razu wielbłąda zgarnąć, bo siodło jakieś tam znalazłem w lochach. Ło, kule, patrzcie, jakie obfite tutaj te łupy tej skrzyni. Wiecie co? Stwierdziłem, że może najlepszym pomysłem by było się przejechać trochę na koniu. Może tym razem w tamtym kierunku gdzieś pojedziemy. Tu mu założę siodło. A, bo go trzeba oswoić najpierw, zapomniałem. O, dobra, udało się. Teraz jeszcze trzeba mu to siodło założyć i spadamy. A zbroja też może wejść. Jeśli dobrze widziałem, to tam chyba jest dżunglowe drzewo.
A jeśli tak, no to świetnie. Jak wiecie, szukamy dzisiaj dżungli. I pustyni, oczywiście też. Pustynia dla jakiegoś wielbłąda. To znaczy na pustyni byśmy wielbłąda mogli znaleźć i jest dżungla. Widzę tam dżunglowe drzewo. Mam nadzieję, że nie będę musiał z tym koniem przez rzekę przechodzić. Chociaż koń by mi się przydał, to warto by było z nim przejść. No ale dobra. Zobaczymy. Teraz to będziemy musieli tylko materiały pozbierać sobie. I wszystko będzie dobrze. Bo już mam pomysł na bazę. Będzie w sumie podobna do tej mojej pierwszej z podboju Minecraft, którą mogliście tam widzieć kiedyś. No więc będzie fajna, myślę. Taka w ziemi. Dobra, wiecie co? Tutaj sobie na razie rozbiję taki mini obóz. Jakieś skrzyneczki, coś w tym stylu. Pyk, pyk, pyk. Kurde, ale ta ma być połączona, o co chodzi. Dobra. Sobie tutaj pochowam jakieś rzeczy, których nie potrzebuję w tym momencie. I zaczniemy robić teren pod bazę, ale wypada pozbierać trochę drewna i pousuwać stąd trochę drzew. Wiecie co? Myślę, że tutaj by pasowało zrobić taki ten właśnie tą bazę. Tylko najpierw bym musiał sobie może wymierzyć jakoś. A wydaje mi się, że w ogóle tym razem zrobię coś innego. Jakąś taką inną bazę, bo wcześniej była taka okrągła, pewnie macie teraz screena. Dobra, teren jakoś tutaj oświetlony, znośnie dookoła. Będziemy musieli sobie tutaj podnieść poziom tego terenu. Ale to chwila, to musimy zrobić coś takiego. Spadówa świnka. Dobra. Pyk, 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 pyk. Coś takiego. Tu na pewno będzie trzeba podnieść, o. Dobra, takie coś. Tutaj to można zniszczyć. No i dobra. Nie wiem, czy takie coś zrobić tutaj. Wiem, że to będzie obleśne. Dlatego... Nie no, dobra, zostawię coś takiego chyba. No, zostawię tylko to pogłębię jeszcze, tak o jakieś dwa bloki. O kule, to nie było zamierzone. I tu chyba wyszedł kształt krzyża. No, więc taka będzie baza. Jak dobrze widziałem, to tu mamy jaskinię, tak. Jest jaskinia, ja będę musiał zdobyć trochę deep slate'u. Tak więc będzie tam trzeba zejść za chwilę. O, i diamenty są, patrzcie. 1, 2. Dobra, chyba będę musiał tam wejść. Albo spróbuję tak tutaj coś rozkopać. Kurczę, nie widzę tego. Dobra, ale tu nic nie ma. Tego sobie już zbierzemy od razu. Pyk, pyk i chyba więcej tutaj nie będzie tych diamentów. Dobra. O, starczyło nawet tych murków. Jeszcze został zapas. No to dobrze. Nie jest źle. Oczywiście tu szkło jakieś potem pójdzie, tylko na razie nie mamy piachu. A piach bym mógł gdzieś tam znaleźć.
Więc za chwilę go sobie poszukamy, ale najpierw myślę tutaj środek, coś tam zaczniemy robić w środku. Dobra, ledwo, ledwo, ale coś się tu udało zrobić. Materiałów, jak widzicie, nie starczyło prawie. Ale możemy się tu już za niedługo wprowadzać, tylko tutaj trzeba ściany uzupełnić i myślę, że tutaj w tych ścianach będą jeszcze takie jakby pomieszczenia. Dobra, wiecie co? Tu chyba powstanie coś mniej więcej takiego i nie wiem, czy tu nie dać czasem bloków bambusa. Zobaczymy. Zobaczę, jakby się tutaj prezentowały zamiast dębowych desek, ale mi się wydaje, że mogłyby być zbyt żółte. Dobra, to sprawdzamy. Jest bloczek bambusa, tylko bym musiał tutaj więcej mieć chyba takich bloków bambusowych, żeby to zobaczyć, ale... Ej, wiecie co? W sumie, gdybym dawał takie te bloki, to chyba by nie było źle nawet. Co nie? Albo takie coś. Może w poprzek bym dawał, co? Nie wiem, zobaczymy. A, z tego jeszcze się deski robi przecież, co nie? Zapomniałem. Dwie bambusowe deski. O. No i elegancko. Dębowe deski tu jednak bardziej pasują chyba. Albo dobra, zobaczymy z tymi bambusami. Dobra, to płyniemy po trochę piasku. No, myślę, że to będzie dobry pomysł, żeby tam szkło sobie dać na tą bazę całą, na górę. Może raczej z takiej plaży to za dużo piachu nie będę miał, ale potrzebuję troszeczkę więcej. No, przeszedłem trochę tutaj terenu, ale tutaj ani śladu piasku. Żadnej plaży, ani pustyni. Więc szkoda. Dobra, będziemy musieli jednak z tamtej dziwnej, malutkiej plaży pozbierać. I trzeba mieć nadzieję, że starczy tego. Dobra, patrzcie teraz, jak się robi wiadro, nie? Elegancko. Tak się to robi. I drugie wiadro. I trzecie. Wow. Dobra, próbujemy. Piąte się udało pod rząd. Nie no, na Javie to jest jakieś o wiele łatwiejsze niż na Bedrocku. I siup. Wow, wyszło. I to jeszcze tak na krawędzi. Chwila, teraz sobie pomyślałem, że to można przecież tak łatwo policzyć. I tu mamy 5, tak? No, chyba będzie 5. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. 5 na 3 to jest 15, 30, 45. Tutaj już jest 60, plus 9 jeszcze, 69. I tak, chwila, raz, dwa, trzy, cztery, 5, czyli tutaj jeszcze raz. Nie, tutaj już w sumie skończymy. Czyli 69 tylko potrzebuję.
Tego szkła. W ogóle takie coś chyba brzydko też nie wygląda, nie? Jeszcze gdybym to zamienił na takie coś, to by dopiero było super. No tylko nie stać mnie teraz na takie rzeczy. Tutaj ledwo co na deski będzie mi starczało. Dobra, wiecie co? Ja sobie chyba dzisiaj odpocznę. Jutro to dla was dokończę, może jeszcze 1 stycznia. Zobaczymy, bo na razie już to tak długo nagrywam, że naprawdę spać mi się już chce, więc no, do zobaczenia za chwilę. Dobra, zszedłem sobie do kopalni i stwierdziłem, że w sumie może się obsydian trochę przydać, jak będziemy może w następnym odcinku szli do Netheru. No dobra, trochę się zagalopowałem, bo zapomniałem w ogóle, że miałem odcinek tutaj nagrywać o tym. Ale dobra, porobiłem tu coś takiego. Jak widzicie, tutaj dorobiłem coś takiego, żeby po prostu nie było nagłej przerwy pomiędzy tym szkłem, a tu nagle powietrze. Żeby to było takie podzielone, nie? Tutaj podniosłem o jeden poziom, w sumie nie wiem czemu, ale to chyba nie tak źle wygląda. Tu się wchodzi, tutaj będą jakieś rybki pływały, dwa akwaria są. I tutaj mały jakiś magazynek. Miał być większy, bo miały być jeszcze tu skrzynki i tu, ale na razie się wszystko mieści, więc może jeszcze sobie to kiedyś dobudujemy. To znaczy raczej na pewno będzie trzeba, ale na razie mamy takie coś. I dobra, dalej. Tutaj mamy jakieś piece, craftingi i sypialnie. No tu na razie w sumie to nic tu nie ma, tak szczerze mówiąc. Tutaj będzie portal, jak widzicie już jest postawiony, ale odpalimy go sobie w następnym odcinku, bo będziemy szli do Netheru. I tutaj będzie stał też stół do enchantowania, więc tutaj dużo biblioteczek pójdzie na pewno. No, tak więc takie są plany na tą bazę, która w ogóle nie jest rozwinięta na razie, ale chyba na razie nie jest tak źle. Patrzcie, ile mamy, 6 diamentów. I w ogóle zapomniałem, że miałem tamte wydobyć diamenty przecież z tym, jak to się nazywa, zaklęciem fortunki dopiero. No ale dobra, wyszło jak wyszło. Zostało tak to zrobione, a nie inaczej. Więc no, niestety. Mamy coś takiego, ale baza chyba też nie jest aż taka brzydka, nie? Zresztą zaraz zobaczymy, bo wejdę na górę, się jakoś podbuduję i zobaczymy, jak to wygląda. Ej, no w sumie nie wygląda aż tak źle ta baza. Jeszcze tu bym tylko dodał jakieś dwa elementy. No w sumie mogę to teraz zrobić, więc zobaczymy. Dobra, walę wiadro. No i udało się perfekcyjnie, kolejne już dzisiaj. No i dobra, wykończenie tutaj. Jeszcze ostatnie 3 bloki, to znaczy no, na dzisiejszy odcinek, bo na pewno będziemy tu jeszcze jakoś to ulepszać, tak jak wcześniej mówiłem. Więc na dzisiejszy odcinek takie coś zostawiam chyba. No dobra, więc ja wam już serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka do końca. Mam nadzieję, że wam się podobało. I pamiętajcie, w następnym odcinku idziemy do Netheru, więc warto zostawić tutaj dużo łapek w górę, żeby zobaczyć moje starcie z Netherem. Właśnie tak. Więc jeszcze raz dzięki za oglądanie do końca i cześć.